Cześć, jestem w okolicach Stalowej Woli, niedaleko miejsca, w którym są produkowane sprzęty wojskowe typu amfibie, jakieś wozy bojowe, et cetera, et cetera, czyli obok Huty Stalowa Wola, gdzieś w lasach. Natomiast to miejsce, w którym dokładnie jestem, to jest tak zwana Góra Wrotnia, tak to się chyba nazywa. Tutaj są testowane pojazdy wojskowe, które są produkowane w Hucie Stalowa Wola, czy też w spółkach w jakiś sposób zależnych od tej huty, nie znam się na tym. Są tutaj mega strome podjazdy do testowania tych, tych pojazdów, z boku piaszczyste drogi. To ta po prawej, ten po prawej podjazd to ma, no na moje oko, chyba więcej niż czterdzieści pięć stopni w, w tym ostatnim podejściu. Nie wiem, jakie pojazdy tam wyjeżdżają i czy wyjeżdżają. W tamtą stronę natomiast jest bardzo długa prosta. Ona dzisiaj jest w okropnym stanie, jakby dziurawa i w ogóle. Natomiast ona ma pewnie ze dwa kilometry na pewno i tutaj chyba były prędkości maksymalne tych pojazdów rozwijane. Z boku jest piaszczysta droga z hopkami. Generalnie widzę, że tutaj też motocykliści crossowi znaleźli sobie fajne miejsce do upalania, bo i po prawej stronie, gdzie są te hopki, e, obok tej drogi asfaltowej, widać ślady motocykli, kostek. Tutaj te podjazdy również. No chciałbym V-Stromem tam wyjechać, ale no niestety po pierwsze nie te umiejętności, nie ma co się oszukiwać. E, po drugie chyba nie ten motocykl, a nawet jak ten motocykl, bo umiejętności wystarczające, to pewnie nie te opony. E, także, także niestety. No, ciekawe miejsce. Mm, przepraszam, jeżeli będę pociągał nosem, bo mega zimno jest i, i, i wieje wiatr. E, jestem w tym miejscu po raz pierwszy od dwudziestu chyba siedmiu lat. Byłem dwadzieścia siedem lat temu. Miałem chyba około, tak, miałem wtedy około trzynastu lat. E, byłem tutaj pod namiotem. Mniej więcej gdzieś w tym miejscu po prawej stronie mieliśmy rozbite z kolegami namioty e, i spędziliśmy tutaj noc, jakby wygłupialiśmy się, różne rzeczy robiliśmy, było, było to coś zupełnie fajnego. E, takie wspomnienie z dzieciństwa, przyszliśmy tutaj e, piechotą z tamtej strony. E, super miejsce, super wspomnienia. E, tak to tutaj wygląda. Natomiast e, kilka słów o V-Stromie. Mm, w piątek odebrałem go po serwisie po tysiącu kilometrów. W zasadzie po tysiącu stu, bo tyle zrobiłem dokładnie, tysiąc sto kilometrów. Pierwszy przegląd powinien być wykonany na tysiąc kilometrów. I kilka słów chciałem powiedzieć o tym i o tym w zasadzie, jak te pierwsze tysiąc sto kilometrów ja oceniam w sensie te, te, tego motocykla. Po pierwsze, w ogóle ten przegląd został bardzo ekspresowo załatwiony. Chodziło tutaj głównie, bo ten pierwszy przegląd to jest dokręcenie śrubek, posprawdzanie wszystkich podzespołów. Jest tam długa lista, checklista. Ja nie będę tego teraz czytał. E, między innymi są oczywiście sprawdzane główne połączenia śrubowe, dokręcenia, et cetera, et cetera, ale najważniejszą kwestią jest e, wymiana oleju i filtra oleju. Ten pierwszy olej, e, który jest na docieranie zrobiony, ja nie wiem, co to jest za olej, natomiast nawet w serwisie mówią, że ciężko powiedzieć, ale być może jest to jakiś półsyntetyk. Na pewno jest to inny olej niż ten docelowy.
I teraz uwaga, ten docelowy olej, który został już zalany, to jest Extar. Suzuki korzysta z olejów Extar, to jest w pełni syntetyczny dziesięć W czterdzieści, Extar dziewięć tysięcy coś tam, coś tam. Natomiast ten pierwszy olej nie wiadomo. Chciałem, pytałem w serwisie, czy udałoby się, żebym ja ten olej i filtr oleju dostał, ale problem pojawia się nie tyle w samym serwisie, tylko pojawia się w ekologii, ponieważ serwisy są zobligowane do tego, że muszą rozliczać się bardzo dokładnie i z litrów oleju, i z filtrów olejów, sztuk, co do każdego serwisu i tak dalej, i tak dalej, więc ja nie mogę tego, nie, oni nie mogą mi tego dać, bo ja jakby no, nie mam jak tego zutylizować, oni się z tego muszą rozliczać, więc niekoniecznie. Natomiast zaskoczyli mnie pozytywnie, bo jak odbierałem motocykl, to przygotowali zlany olej dla mnie w dużej takiej misce czystej i, i ten filtr oleju i mówią, no jeżeli pan chce, no to możemy tu otworzyć, pobawić się, zobaczyć, natomiast olej jest czyściutki, na korku nic nie było oczywiście i tak dalej. Tak sądziłem, że to, to docieranie jakby nie będzie, nie spowoduje tutaj <laughs> jakiegoś opiłkowania, jakichś cudów i tak dalej. Natomiast chciałem z ciekawości zobaczyć, jak to będzie na filtrze wyglądać, pobawić się w taką sekcję zwłok, jak to na dużych, fajnych kanałach. No ale niestety, niestety machnąłem na to ręką, mówię, dobrze, popatrzyłem na ten olej, on był ciemny rzeczywiście, ale nic tam, nic tam nie było, jakby takiego brokatu też, też nie było widać, e, więc, więc mówię, spoko, no trudno, podaruję to sobie, e, nie będę tym razem tego robił. E, co zauważyłem w, tych, w tym pierwszym tysiącu kilometrów? Po pierwsze, pierwsze kilometry w ogóle jak ten motocykl odebrałem, ten motocykl był bardzo, szczególnie skrzynia, bardzo taka, bardzo zwarta, to znaczy to było aż, aż, aż tak wyczuwalne, że to jest wszystko takie mocno pracujące. To nie było nieprzyjemne absolutnie, natomiast jak zmieniałem biegi, nawet było czuć, że one nawet nie tyle strzelały, co one po prostu tak wskakiwały bardzo, nie wiem jak to po- powiedzieć, nawet nie twardo, tylko tak, no właśnie, tak, tak szczelnie, tak, tak zwarcie. To, co już zauważyłem, w tym momencie na tym nowym oleju lepiej pracuje skrzynia biegów. To znaczy te biegi jakby ciszej troszkę się włączają, rzeczywiście, takie mam wrażenie. I, i łatwiej jest bezszelestnie te biegi ze sprzęgłem zmieniać. Jeśli chodzi o zmianę na quick shifterze, bez różnicy, tak samo, do, tak samo dobrze, bo ja to tak oceniam. O, idą jacyś państwo właśnie tutaj w lesie, pewnie grzybiarze albo grzybiarki. E, więc, więc tak to oceniam. E, rzeczy, które zwróciły moją wielką uwagę na plus, to jest ochrona przed wiatrem. Naprawdę w, gdzieś już w tym momencie mogę rozwijać większą prędkość i na przykład te, te, te siedem tysięcy pozwala spokojnie na te sto sześćdziesiąt jazdę na autostradzie. Poczekamy, aż Państwo przejdą.
No nie testują dzisiaj nic. Nic nie jeździ. Wracając do tematu ochrony przed powietrzem, jest naprawdę bardzo dobra ochrona przed powietrzem, to znaczy tak, na kolana mi nie wieje, natomiast jestem zaskoczony, jak bardzo tutaj po bokach ta szyba, co prawda akcesoryjna, bo w tym D E jest ta malutka, śmieszna szyba, więc ja, ja tutaj zamówiłem tą turystyczną i ona naprawdę robi dobrą robotę, plus ten deflektor, który założyłem, uważam, że naprawdę ochrona jest, jest bardzo dobra. Ja jadę sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt na godzinę, no oczywiście czuję jakby napór gdzieś tam wiatru, ale nie ma jakiegoś trzepotania, nie ma jakiegoś nieprzyjemnego napierania tego wiatru, więc jest całkiem nieźle. Uważam, że to jest na duży plus. Jeśli Państwo sobie wychodzą pod te góry, pani tutaj mówiła, że kiedyś spacerowała z mężem i, i, i widziała kraba, jak tu wyjechał, i mówiła, że trochę się przestraszyła, bo najpierw tą lufę wielką zauważyła, a później ten krab się wynurzył za tych zarośli. Tak, także kraby tutaj też są testowane. Mm, więc ochrona przed powietrzem to jest ta pierwsza rzecz. No i w ogóle w tym momencie czuję, jak ten moment obrotowy, który, który mogę teraz już więcej wykorzystywać, bo śmiało można tych siedmiu tysięcy kręcić. E, naprawdę doskonale sobie daje rady, żeby tym motocyklem no po prostu swobodnie i z przyjemnością podróżować. Jeśli chodzi o grzane manetki, jeżdżę na razie, no to jest temperatura dzisiaj z siedem osiem stopni, więc naprawdę absolutnie uważam, że to jest taki must have. Dziwię się, że one aż tyle kosztują w takim akcesoryjnym mm, wydaniu, czy też tym, tym, tym fabrycznym, że aż tyle trzeba za to dopłacać, natomiast uważam, że to jest absolutnie tak jak ten quick shifter, to i to jest takim must have. Aha, jeśli chodzi o ten pierwszy serwis, takich rzeczy, które zostały zrobione, to został wyczyszczony, naoliwiony, naolejowany, yy, nasmarowany łańcuch. Yy, delikatnie wymagał naciągu. Ja to widziałem, że on wisiał yy, już mocniej niż powinien. Stwierdzili w serwisie, że minimalnego naciągu wymagał, naciągnęli, więc jest wszystko w porządku. Yy, żadnych usterek, żadnych problemów absolutnie nie zauważam. Tak naprawdę coraz z każdym kilometrem coraz bardziej lubię ten motocykl i cieszę się, że go kupiłem. Naprawdę zaczyna dawać frajdę to, jak on tą moc oddaje. Jak już będę mógł swobodnie też w innej temperaturze troszkę pojeździć, to no czuję, że to będzie naprawdę na sto procent frajdy i to będzie to. I jeśli chodzi o jakieś dłuższe przejazdy, no w tamtym tygodniu zrobiłem, czy tak, w tam, czy dwa tygodnie temu zrobiłem tą trasę taką ponad czterysta parędziesiąt kilometrów. Ten motocykl jest wygodny, ten, to, to siedzenie, które wydaje się tak z przodu być dosyć wąskie i takie dosyć twarde, ono jest wygodne. Tak na, dla przykładu na Versysie ta szeroka kanapa i wydawało się miękka w ogóle, że można będzie milion kilometrów robić na raz, to mnie osobiście tyłek bolał. Po prostu musiałem stawać co, co stawać w sensie na, na podnóżkach, prostować nogi, bo bolał mnie tyłek. Tutaj tego kompletnie nie mam. Znaczy, to, to oczywiście nie jest tak, że to siedzenie jest lepsze od Versysa, tylko po prostu jakby to chyba działa w ten sposób, że trzeba te swoje cztery litery dopasowywać do fotela, do, do siedzenia i jedne siedzenia bardziej pasują do czyjejś pupy, inne mniej. W związku z czym moja pupa pasuje do tego, a to do mojej pupy i to się zgadza. I to jest bardzo dobre.
E, co więcej? Hmm. No nic, jeżdżę jeszcze trochę do tego tysiąc sześćset kilometrów docierania jest, bo to według książki serwisowej docieranie mm, trwa do tysiąca sześciuset kilometrów. Z tym, że od tych ośmiuset kilometrów do tysiąca sześciuset już można swobodnie do siedmiu tysięcy spokojnie kręcić, więc tak też to czynię i to w zasadzie już pozwala na dosyć swobodną jazdę. Więc teraz mam już tam około tysiąc dwieście kilometrów. Docieram, oleju oczywiście już po tych tysiąc sześćset się nie zmienia, tylko wymiana jest na dwanaście tysięcy, no bo w Suzuki wymiany są co rok lub co, lub co dwanaście tysięcy kilometrów, czyli co rok lub dwanaście tysięcy kilometrów. Co ciekawe, zapytałem w serwisie, co jeśli na przykład w tym roku chciałbym wyjechać na taką jakby do, do, dłuższą podróż, co spowodowałoby konieczność wymiany oleju gdzieś tam w trasie, bo nie wykluczam takiej podróży. Powiedzieli mi, no jakby wyjścia są dwa, albo wymienić sam olej przed i oni to odnotują sobie tam w systemie. I nawet jak wrócę i będzie przekroczone tam te dwa, trzy nawet tysiące, oni są w stanie to wziąć na siebie i mówią, że nie powinno z tym być problemu. Najważniejsze jest, żeby ten olej zmienić, no albo jeżeli tam ten tysiąc czy, czy tysiąc pięćset kilometrów przekroczyłbym na oleju, czyli nie zrobiłbym wymiany przed wyjazdem, tylko dopiero po i tam przekroczony byłby ten interwał, też nic się nie dzieje. Natomiast mówią, że jeżeli planowo wiem, że przekroczę, wymienić sam olej i filtr oleju przed wyjazdem, nawet jeżeli motocykl będzie miał tam sześć siedem tysięcy kilometrów, i wtedy swobodnie jechać, wrócić, e, zrobić serwis, e, wtedy jeszcze raz olejowy oczywiście, plus wszystkie te, ta cała checklista, która będzie wymagana, sprawdzenie filtrów, wymiana, et cetera, jakieś śrubki, regulacje, et cetera. Także tak to wygląda, to jest ciekawa informacja. Chyba tyle, ja Wam teraz pokażę jeszcze, jak to tutaj wygląda z bliższa, te, ta góra Wrotnia. Znaczy, pani mi powiedziała, że góry, góra Wrotnia, czy góry Wrotnie są troszkę tam w boki, to jest chyba jakiś, jakaś naturalna góra, natomiast to nazywają się góry czołgowe i jakby te miejsca chyba są tak troszkę mylone, przynajmniej przeze mnie, nie wiem czy przez innych, ale przeze mnie na pewno, bo ja myślałem, że to jest Wrotnia góra i że tutaj są te czołgowe góry zrobione do testów, ale chyba nie, także taka informacja jeszcze. Tak to wygląda tutaj. W tamtą stronę właśnie ta droga według moich informacji ma no dobrze ponad kilometr, może dwa, może więcej. Jest w każdym razie bardzo długa, ale dzisiaj jest w okropnym stanie. Natomiast tutaj, o, te miejsca to są po prostu e, mm, z piasku takie hopki do testów. Myślę, że dla motocyklistów, którzy na crossach gdzieś tu chcą upalać, to super sprawa, bo mogą sobie naprawdę e, przyzwoicie jakieś hopki robić. A tak to wygląda tu.
Tu ewidentnie widać nawet po śladach kostek, że upalają. Upalają na krosach. Tak na tym, na tych ujęciach nie widać, ale tu naprawdę, naprawdę stromo, naprawdę stromo. Tak to tutaj wygląda. Tak wygląda tutaj w prawo. Tam widać, tamten pojazd ma sześćdziesiąt procent. Ostro. No dobra, to ja już kończę tą swoją przemowę. Ja już kończę w to, co, to, co miałem do powiedzenia. Chyba powiedziałem. Zobaczcie jeszcze, jak to wygląda z góry, z drona. Dzięki za oglądanie. Jak, jak lubicie, to zasubskrybujcie, zalajkujcie. Mi to pomaga. Także dziękuję Wam z góry. Cześć.